Tutaj już odkręciłem z tej jednej strony, a teraz z drugiej strony. Aha. O, super. O, spójrzcie. To się wszystko rozleciało. To zostawię tą kratkę, a ten uchwyt narysuję i wydrukuję. Więc teraz muszę to wszystko pozaokrąglać i zmierzyć wszystkie zaokrąglenia. Tak wyglądała stara ramka, tak wygląda nowa, więc różnica naprawdę jest kolosalna. Ja nie mogę. Wow. Wow.